Cześć, Anna Kazimierczak, coach, trener, mówca, przedsiębiorca. Dostałam ostatnio bardzo ciekawe pytanie. Otóż, co zrobić w sytuacji, kiedy w związku spotykają się dwie bardzo silne osobowości? I wiemy dobrze, jak to jest, kiedy spotykają się dwie silne osobowości. Nikt nie chce odpuścić. I nie ma to znaczenia, czy to jest w związku, czy to jest w jakiejś tam relacji koleżeńskiej, przyjacielskiej, biznesowej. Kiedy spotykają się dwie bardzo silne osobowości, zawsze może pojawić się ryzyko tego, że ktoś będzie chciał windować swoje ego. Jeśli chodzi o wszystkie inne relacje, okej, ale jeśli chodzi o związki, to tutaj z całego serca zalecam, żeby dwie strony odpuściły, nie jedna. Jest to sytuacja, w której dwie strony powinny iść na kompromis. Dlaczego? Otóż dlatego, że związek to nie jest miejsce na windowanie swojego ego. Związek jest miejscem, w którym powinniśmy czuć się dobrze i bezpiecznie. W sytuacji, kiedy windujemy swoje ego i kiedy pojawia się jakiś problem w naszym związku, wtedy niestety, ale my stajemy naprzeciwko siebie i zaczynamy walczyć. Zamiast stanąć obok siebie, ramię w ramię, naprzeciwko tego problemu. A przecież po to między innymi wchodzi się w związek, żeby był obok nas ktoś, z kim będziemy stawać naprzeciwko, kontra naszym problemom, a nie po to, żeby walczyć ze sobą wzajemnie. Budowanie takiego związku jest zupełnie bez sensu. Dlatego, jeżeli w związek wchodzą dwie bardzo silne osobowości, to pierwszą lekcją, jaką należy odrobić, jest w pewnym sensie lekcja pokory. Pokory, ale też powiedziałabym cierpliwości.
Pamiętajcie, pycha kroczy przed upadkiem. I w sytuacji, kiedy nasz partner stanie za nami po to, żeby z nami walczyć, żeby wbić nam przysłowiowy nóż w plecy, to pamiętajcie, że to jest jednocześnie nóż w samo serce. Dlatego, jeśli budujecie związek, to zawsze z nastawieniem takim, że wy będziecie w partnerstwie działać, a nie na zasadzie, że wy będziecie ze sobą walczyć. Ja ją pokażę, jaka jestem lepsza, ja jej pokażę, jaki jestem bardziej bystry. Nie. Tu nie ma lepszych, gorszych, bardziej bystrych, mniej bystrych. Tutaj po prostu gracie do jednej bramki. Każdy z Was ma swoje obszary, w których jesteście najsilniejsi i na tych zasobach zaczepiacie się o siebie w Waszym związku. I tymi zasobami gracie zawsze razem i do tej samej bramki. Pozdrawiam.